Też przed chwilą ktoś mówił o tym, o tym, że, że życie młodego człowieka było zmienione przez modlitwę też innych, ale że przeszedł jakby od, od takiego satanizmu do, do słuchania Słowa Bożego. Przypomniała mi się taka historia. Byłem kiedyś po kolędzie w takim miejscu w Skierniewicach i, i wchodzę do domu i tam jest mama, która wychowuje samotnie syna i ona bierze mnie tak na stronę, łapie mnie za rękę i mówi, wie ksiądz co, ale coś złego dzieje się z moim dzieckiem, z moim synem. On ma osiemnaście lat. Ja mówię, to zanim pójdziemy do niego, to niech pani mi powie, co się dzieje. Ona jest cała przejęta, tak, cała taka roz, rozemocjonowana i mówi, nie wiem, proszę księdza, on chyba jest opętany. Bo on po prostu, proszę księdza, kiedyś to ciągle go nie było, był na imprezach, pił alkohol i, i brał narkotyki, a teraz tylko siedzi w pokoju i czyta Biblię. A ja mówię, a kiedy to się zaczęło? Ano zaczął chodzić na takie spotkania tam modlitewne, taką grupę uwielbienia w Skierniewicach i on później zaczął czytać i teraz cały czas czyta Biblię i mówi mi Słowem Bożym, tak, z pamięci, mówi jakieś fragmenty, mówi, proszę księdza, coś nie tak jest z nim, trzeba się modlić za niego uwolnienie. I myślę, że czasami tak jest z nami, że trudno rozpoznać dzieła Boże. Mam nadzieję, że dlatego czasami nie zabieracie głosu, bo nie wiecie dokładnie, gdzie Pan Bóg działa, ale muszę wam powiedzieć, jak ktoś czyta Słowo Boże, to naprawdę jest w dobrych rękach. To nie trzeba się martwić wtedy o tą osobę. Naprawdę Pan Bóg ją prowadzi, on dotyka. Czasami to Słowo Boże nie przychodzi też przez księdza proboszcza, żeby było jasne, tak? Wiem, że chcielibyście wszyscy, żeby to ksiądz proboszcz przyniósł wszystkim dobrą nowinę. Nie zawsze tak jest. Czasami ono przyjdzie przez kogoś innego. Może przyjść przez kogoś obcego, może przyjść przez kogoś nawet przypadkowego, wydaje się, ale naprawdę Słowo Boga jest bezpieczne. I dopóki jest Słowo Boga w domu i dopóki czytamy je i słuchamy razem, naprawdę Pan nie chce, żeby go wyrzucać. Nie chce, żeby się od niego oddzielać. Jest taki fragment, pamiętacie pewnie, uwolnienie człowieka, który był opętany i krył się w grobach i rozrywał łańcuchy. Nie wiem, czy pamiętacie ten fragment. Wiecie, co się stało, jak Jezus go uwolnił? Ludzie przyszli do Jezusa i powiedzieli, lepiej, żebyś poszedł od nas. To jest ta sama reakcja. Czasami moc Boga powoduje w nas taką reakcję, to może za dużo jest. Może to nie jest tak, jakbyśmy chcieli, a może nie, to nie przyszło w ten sposób, jakbyśmy myśleli. I wtedy przychodzą wątpliwości i mówimy sobie, może to nie jest Pan Bóg. Słuchajcie, naprawdę ludzie, którzy wracają do Jezusa przez Słowo Boga, naprawdę są prowadzeni przez Ducha Świętego. Tak wrócił Augustyn, tak wracali inni. To naprawdę jest, jest dobre. Nie musicie się martwić, czy, czy On dobrze otworzył, czy źle otworzył. Naprawdę Pan Bóg działa przez swoje Słowo. I zobaczycie, wasze dzieci będą przemienione przez Słowo Boże. Alleluja.
Niestety rzadko je czytamy. Dzisiaj teraz też mamy na stole nowe Biblie, które zamówiliśmy dla naszej szkoły, żeby dzieci miały na każdej lekcji religii Słowo Boże pod ręką, bo myślę, że naprawdę to nie jest nasz zwyczaj. Wiecie, że my nie wychowaliśmy się z Biblią w ręku. Raczej e, uczyliśmy się różnych innych rzeczy. Ale Słowo Boga nie ma zastępników. Słowo Boga nie ma, nie ma innego odpowiednika, bo Słowo Boga jest jak, jak żywe Słowo Ojca. I teraz bez tego słowa, które trzeba czytać codziennie, naprawdę nie zajdziemy nigdzie. Ja wiem, że możecie znać dużo modlitw i dużo różnych, rozmaitych tekstów, nawet tekstów świętych, ale żaden z nich nie zastąpi tego słowa, które Pan kieruje do nas w swoim objawieniu. Dlatego myślę, to, to dobrze, że ktoś mówił o tym, o tym że, że młody człowiek wrócił do Słowa Bożego. To naprawdę jest świadectwo, że Pan Bóg przejął inicjatywę w jego życiu. Ale chcę, żebyście też zobaczyli Słowo Boga. Może dobrze jest czasami mieć je pod ręką. Czasami są takie Biblie o małe, które można naprawdę nosić ze sobą, albo w telefonie otworzyć. Dzisiaj chciałem przeczytać fragment, który słyszeliście też niedawno, kilka dni temu w kościele. To jest z pierwszego listu do Tymoteusza. Święty Paweł pisze do swojego ukochanego ucznia Tymoteusza i mówi do niego tak. Nadmiarę obfita okazała się łaska naszego Pana. Nadmiarę obfita okazała się łaska naszego Pana wraz z wiarą i miłością, która jest w Chrystusie Jezusie. I teraz. Nauka to godna wiary i zasługująca na całkowite uznanie, że Chrystus Jezus przyszedł na świat zbawić grzeszników, spośród których ja jestem pierwszy. Nauka to godna wiary i zasługująca na całkowite uznanie, że Chrystus przyszedł na świat zbawić grzeszników, spośród których ja jestem pierwszy. Lecz dostąpiłem miłosierdzia po to, by we mnie pierwszym Jezus Chrystus pokazał całą wielkoduszność jako przykład dla tych, którzy w Niego wierzyć będą na życie wieczne. To jest dziwne, słuchajcie, że Paweł miał takie, e, czasami takie myśli, żeby kierować uwagę innych na siebie. I znacie takie fragmenty, kiedy Paweł mówi: bierzcie przykład ze mnie, patrzcie na mnie, postępujcie tak jak ja. I to naprawdę trąci trochę pychą. Jeśli patrzymy na to tak bez wiary, bez miłości, nie znając Pawła, to można by pomyśleć, no ten człowiek trochę może jest taki zadufany w sobie, może trochę zapatrzony w siebie.
Ale święty Paweł absolutnie ma powód do tego, żeby pokazywać palcem na siebie. Dlatego, że mówi, nad miarę okazała się łaska Boga we mnie. I to, co on pokazuje, to nie ja, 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 ale pokazuje to wszystko, co Bóg przemienił w jego życiu. I to wszystko, co Bóg zmienił w jego życiu. To jest bardzo niekatolickie, żeby tak patrzeć na siebie. I wiem, że większość z was lubi stać w cieniu. I macie problem, żeby wyjść do świadectwa. Niektórzy będą się zastanawiać przez następny tydzień i dzwonić do mnie i mówić, proszę księdza, naprawdę czułam, że powinnam, czułem, że powinienem, ale nie wyszedłem. Może za tydzień, a może za dwa. Bo to będzie was pracować. Bo gdzieś jest w nas taki, taki lęk i, i, i taka nieśmiałość. Gdzieś może wzrastaliście w niej i może to się gdzieś już zakorzeniło w głowie, ale święty Paweł na szczęście uwolnił się od tego. Dzięki temu mamy jego świadectwo spisane i mamy Ewangelię, która rozeszła się na cały świat. Bo święty Paweł był w stanie przełamać swój, swój wstyd i swój lęk i powiedzieć publicznie o swoich grzechach. I powiedzieć publicznie o Bożym miłosierdziu, które widać tylko w kontekście grzechów. I święty Paweł nie boi się mówić o tym wprost. Wymienia swoje grzechy. Też byłem mordercą, byłem, oszukiwałem ludzi, biegałem za nimi, żeby ich zniszczyć. On to mówi wszystko. I to jest zapisane przez, przez wieki. Ludzie czytają o nim i, i, i naprawdę on nie ma wstydu i nie ma lęku, żeby to wszystko wy, wypowiedzieć. Dlatego, że wierzy w ogromną moc miłosierdzia, która przez to dotyka innych ludzi. Wiem, że to jest coś, co nie przychodzi łatwo i, i naprawdę patrząc na Pawła podziwiam go. A on jeszcze mówi więcej, bo mówi, to jest nauka, która zasługuje na wiarę. Całkowite, czyli wchodzi w objawienie. Mój grzech i miłosierdzie, które Bóg mi okazał, jest objawieniem Boga dla was. To jest naprawdę, to jest powiedzenie, moje życie będzie przykładem dla chrześcijan. Moje życie będzie świadectwem dla chrześcijan. Moje życie jest dowodem na moc Bożą. Moje nawrócenie, moja przemiana będzie dla was światłem, będzie dla was drogą. I mówi, to jest nauka, którą będą głosić.
I to jest, myślę, coś, co, co naprawdę dla Pawła jest, jest tak jasne i tak, tak wymagające, że on na każdym kroku głosi swoje świadectwo. W Nowym Testamencie mamy pięć razy opisane świadectwo nawrócenia Pawła, bo on nigdy się go nie wstydził. On za każdym razem w każdym kościele to powtarzał. On nie miał nic innego do powiedzenia, jak tylko to, że był w ciemności i Pan go wyprowadził do światła. Że on był w grzechu, a Pan go uwolnił. Że był w niewoli, a Pan go wyzwolił. On cały czas to powtarza na każdym kroku i pięć razy w samej Biblii, ale myślę, że, że nie wiemy ile razy w każdym, w każdym miejscu, gdzie nauczał. I od tego się zaczynało wszystko, co mówił. Bo on mówi, Ewangelia Boga to nie jest to, co wiecie z, z teorii. Ewangelia Boga to jest to, co ja przeżyłem. Dobra nowina jest we mnie. Ta radosna nowina o zmartwychwstaniu Jezusa to jest coś, co ja przeżyłem. I zmartwychwstanie Pana, ja wiem, że powiem herezję teraz, zmartwychwstanie Pana jest przede wszystkim obecne w moim życiu. Oczywiście Jezus zmartwychwstał. I to jest fakt historyczny, to jest wydarzenie. Ale dla świętego Pawła to nie jest tylko historia. I przede wszystkim nie jest to historia. Dla Pawła to jest jego życie. I on mówi to, co Jezus przeszedł, co Jezus przeżył, jest we mnie. Ja to przeżyłem, ja to przeszedłem, ja jestem tego świadkiem. I ma odwagę mówić o tym, że jest pierwszym spośród grzeszników. Wiecie, że w pierwszym kościele ludzie trochę żyli inaczej niż my i byli w stanie wyjść na środek i wyznać swoje grzechy publicznie. Spowiedź była trochę inna niż dzisiaj. Nikt nie szeptał do ściany, do kratek i nikt też nie ukrywał się. Nikt nie chował się ze swoimi grzechami. Dlatego, że każdy grzech miał skutki we wspólnocie. I byli ludzie, którzy musieli wyjść i powiedzieć: zgrzeszyłem przeciw Panu i względem was. I dzisiaj chcę to powiedzieć. Myślę, że w niektórych wspólnotach chrześcijańskich ciągle tak jest. W Karmelu tu niedaleko tak jest. Że siostry wychodzą tak, mają czas na to, żeby wyjść i powiedzieć swoje grzechy wobec wspólnoty, nie tylko wobec Boga. To znaczy naprawdę stanąć w prawdzie i powiedzieć: jestem pierwszy spośród grzeszników. Jestem pierwsza. I to nie jest przenośnia, to nie jest na wyrost, to jest, to jest rzeczywistość. Ja jestem pierwsza. Myślę, że w niektórych wspólnotach neokatechumenalnych też tak się dzieje. Sam nie byłem na, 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 na wielu nabożeństwach, ale, ale widziałem, jak wygląda spowiedź. Też przychodzą osoby, które stają na środku. Oczywiście to nie jest wszystko y, tylko i wyłącznie kwestia y, odwagi, ale to jest przede wszystkim przekonanie.
Że Bóg mnie uwolnił, że Pan mnie naprawdę wyzwolił, że Jego moc jest we mnie. Ja nie wyznaję grzechów po to, żeby się upokorzyć. Ja wyznaję grzechy, żeby zaświadczyć o miłosierdziu, żeby dać świadectwo o mocy Boga, który wyprowadził Jezusa z grobu. I to jest coś, co jest w Pawle, co jest w wielu, którzy potrzebują dzisiaj powiedzieć też: Panie, zgrzeszyłem, Panie, jestem pierwszy, ale Panie, Twoje miłosierdzie okazało się we mnie tak ewidentne, że chcę dzisiaj to powiedzieć wszystkim. Myślę, że to jest trudne, to nie jest dzisiaj też dla wszystkich możliwe. Trochę jesteśmy w łączności dzisiaj z Karmelem w, na Pomorzu, gdzie nasz brat Hasso i siostra Asia dzisiaj też przeżywają z siostrami w Karmelu czas pojednania i czas wyznania grzechów. I też prosili nas o modlitwę dzisiaj. I tak pomyślałem sobie, przecież dzisiaj my też przechodzimy swoje wyznanie. I też tutaj jesteśmy po to, żeby Pan nas uwalniał i uzdrawiał. Być może nie każdy może iść do spowiedzi naraz, ale możecie mówić Panu też o swojej słabości, mówić Mu o swojej, swojej e, ułomności, o, o, o swoim ubóstwie, bo to naprawdę nas zbliża do siebie i zbliża nas do Niego. Dzisiaj nie będziemy się chwalić, być może co, co pięknego zrobiłem, chyba że ktoś bardzo potrzebuje, ale, ale przede wszystkim możemy uznać, tak jak Paweł, jestem pierwszy spośród grzeszników i pierwszy potrzebuje miłosierdzia. To najlepiej wychodzi w małżeństwie. Ja myślę, tak naprawdę przemiana małżeństwa zaczyna się od tego momentu, kiedy mąż z żoną zaczynają się dzielić swoim ubóstwem i mówią sobie wprost: kochanie, patrzysz na ubogiego, patrzysz na osobę, która potrzebuje łaski, potrzebuje miłosierdzia, potrzebuje miłości. To nie ma nic z walki i z przeciągania się w racjach swoich, ale to jest naprawdę stanięcie w, w pokorze jeden przed drugim, w ubóstwie, jeden patrząc na drugiego jak, jak żebracy, jak biedacy. Na tym też opiera się nasza wspólnota tak naprawdę, bo my opieramy się na pojednaniu. I u nas to się dokonuje często. Wiemy, że bez pojednania i bez stanięcia w prawdzie przed sobą nie poszlibyśmy daleko. Pewnie by nas już dawno nie było. Tylko się trzymamy tego, że jesteśmy w stanie powiedzieć sobie o swoim ubóstwie i też prosić o przebaczenie, prosić o miłosierdzie jeden drugiego. I dzisiaj to jest dobry moment, myślę. Nie chcę, żebyście teraz zrobili publiczną spowiedź, ale myślę, że Pan nas wprowadza w to, co przeszedł święty Paweł I będziemy dzisiaj mówić o tym przed Jezusem. Jezu, Twoja moc niech się ujawni dzisiaj w moim ubóstwie, w moim grzechu. Ty, Panie, przyjdź dzisiaj i obmyj mnie, i uwolnij mnie, i oczyść mnie. Być może ktoś się czuje szczególnie wezwany dzisiaj, żeby podszedł do Pana i uklęknął i prosił o uwolnienie. Mieliśmy piękne uwolnienie, ja nawet nie wiedziałem o tym przed wakacjami, kiedy przyszedł tutaj ktoś i powiedział, że, że mówimy o tym nakazaniu dzisiaj, o tym, że, że potrzebuje modlitwy o trzeźwość i myślę, że nie był do końca trzeźwy, kiedy prosił o modlitwę, ale kiedy skończyła się modlitwa, to już był. Jest do dzisiaj, trzy i pół miesiąca mówi, mama rocznica, przyszedł, żeby o tym powiedzieć. Mówi, nie tknąłem alkoholu. Wtedy y, cały czas był na rauszu. Myślę, że to były narkotyki też. Mówi, trzy i pół miesiąca trzeźwości to jest cud. To jest absolutny cud. Bo ja nawet, powiem wam szczerze, nie chciałem się modlić o ten cud. Bo kiedy go zobaczyłem, to pomyślałem, przyjdź, jak będziesz trzeźwy. Ale coś się stało, nie wiem nawet jak to było, która z sióstr się modliła tam, bo nie pamiętam dokładnie, wiem tylko, że, że gdzieś się spotkaliśmy z tym człowiekiem tutaj w oratorium i że modliliśmy się chwilę za niego o trzeźwość i Pan zrobił to, co nam się wydawało absolutnie nieracjonalne, bo ja z reguły nie modlę się za osoby, które nie są trzeźwe. I mam taki zwyczaj, że odsyłam i mówię, przyjdź jutro, jak wytrzeźwiejesz. Ale wtedy było coś takiego, co Pan uczynił, co absolutnie nas zawstydza. I Pan przyszedł w środku tego grzechu, i w środku tego ubóstwa, i w środku cierpienia tego człowieka. I nie było tam nic z naszej zasługi. Tak samo dzisiaj, jeśli czujesz, że jesteś naprawdę w dnie, na dnie jakiegoś, jakiegoś grzechu czy słabości, to nie martw się. Pan Bóg jest właśnie tym, który wyciąga. Nie tym, który powie ci jak ksiądz, przyjdź jutro, jak będziesz lepszy. Jezus nie mówi do ciebie tak. Nie mówi, przyjdź za tydzień. Jezus zresztą w Ewangelii nigdy nikogo nie odesłał do domu i nie powiedział, przyjdź, jak będziesz trochę, trochę lepiej się zachowywał. Tylko absolutnie od razu robił to, co miał zrobić. Tym różni się od księdza w parafii. Nikogo nigdy nie odsyła. Jezus robi zawsze od razu. I to jest coś, co, co naprawdę jest piękne w Jezusie. I Paweł tego doświadczył. I każdy z nas może dzisiaj doświadczyć. Zwłaszcza jeśli czuje się, że nie może tego doświadczyć. To jest ten moment. I to jest ta chwila. Dlatego będziemy wołać dzisiaj, żeby moc Boga objawiła się w nas. I nie wiem, możecie też podejść bliżej, możecie klęknąć, możecie usiąść, możecie stać. Ważne, żeby powiedzieć dzisiaj: Jezu, spośród grzeszników jestem pierwszy. To jest nauka zasługująca na wiarę.
To jest coś, co chcę, żeby było zapisane na wieki, że jestem pierwszy spośród grzeszników. To może być zapisane nawet w Piśmie Świętym, jeśli chcesz, żeby wszyscy się dowiedzieli. Ale też jestem pierwszy po miłosierdzie. Jestem pierwszy po uzdrowienie. Jestem pierwszy dzisiaj po cud. Dlatego będziemy teraz chwalić Pana i zobaczymy, co On sam zrobi dla nas.